Hello, hello! I witam wszystkich moich widzów na moim kanale B B T V Super Bajki. Dzisiaj znalazłem tę Kinder niespodziankę. W sklepie znalazłem, leżała sobie w regale i sobie wziąłem i kupiłem. I tak sobie myślałem, że dzisiaj je otworzę. O, wcale nie jest aż taka długa data ważności, piętnasty ósmy. To tylko praktycznie piętnaście szesnaście dni. Aż dziwne, myślałem, że czekolada dłużej trzyma. Akurat może mi się takie trafiło, nieważne. Och, troszkę miękka ta czekolada, bo jest ciepło, ale i tak jest do zjedzenia. Zobaczymy, co mamy tu w środku. Chciałem wam też powiedzieć, bo to jest niemieckie jajko niespodzianka, że kupiłem takie opakowanie trzech jajek i można wygrać jeden ze stu dziecięcych pokoi, czyli umeblują ci pokoje, e, pokój. Jakieś takie różne wartości. O, tu dziesięć tysięcy euro. To się opłaca. Ale no już um, jeszcze nie wygrałem żadnego pokoju. Ale za to mamy następującą zabawkę. Zobaczymy jaką. Nosorożec, baby nosorożec. O, nawet pieczątki można stawiać tym nosoro-, nosorożcem. Gdzie tu jest takie przecięte? Tu. Chyba już takiego nosorożca gdzieś miałem. Okej, jak to tutaj zbudować? Pewnie to idzie jakoś tu. O ile się nie mylę. Albo i nie. Spróbuję bez instrukcji. O, pewnie tak. Nie. He? To przecież nie może być aż takie trudne. Tak, o. No tak powinno iść. O. O, jest. Udało się! Juhu! Następna część i mamy. Ała! A tu są te pieczątki takie, które się kręcą. Widzicie? Takie łapki. O! Nosorożec. Tu może będzie lepiej widać? Tu. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro, a tą czekoladę zjem zaraz.